5, 4, 3, 2, 1, start.
Wepnij się.
11:01 gotowa.
No dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Mamy niedzielę, 15 sierpnia, godzina 5:30. Od 4:30 jesteśmy już na nogach, bo lecimy do Kowar. Z Wrocławia mamy niecałe 2 godziny jazdy. Gosia startuje dzisiaj o 9:00.
Prawie pierwsza.
Tak, czwarta w kolejności, więc 9:00 z sekundami. Ja startuję 10:24, więc troszkę będę miał czekania. No ale jakby nie patrzeć, trzeba było wstać, żeby razem dojechać wcześniej. U mnie waga 76 kg, tyle nie ważyłem od miesięcy, więc idealnie na czasówkę pod górę. Co prawda parę dni temu miałem urodziny, ale nie zjedliśmy jakoś specjalnie dużo, ale taki prezent dostałem. Gosi.
No ja nie przytyłam jak zawsze.
Czyli?
<laughs> 48,5.
Tak, waga lekko piórkowa. Więc no, Gosia liczę na jakiś fajny wynik. U siebie liczę, żeby być chociaż, nie wiem, w pierwszej połowie w mojej kategorii, a mam około 40 osób. Dobra, zrobiliśmy sobie śniadanie. Klasycznie jest to omlet.
Ja mam omlet z płatków owsianych, jajka, na to banan, sos i odżywka białkowa.
Tak i czekolada.
Czekolada. O.
Czekolada i do tego kostka milki, jakby było za mało słodko. No u mnie klasyka, mąka pszenna, jajka, polane jogurtem, posypane czekoladą, borówki. No i też oczywiście sosik, no i kostka milki. Doszły nas słuchy, że za mało jedzenia jest na gastro cycling, więc troszkę musimy się poprawić w tej kwestii.
Musimy się poprawić.
Więc jemy, lecimy. Plan jest taki, żeby być na miejscu jeszcze przed 8, żeby na spokojnie Gosia się rozgrzała. A potem wystartuję, ja będę miał prawie półtorej godziny, żeby też siebie ogarnąć, więc mam nadzieję, że trasa będzie przyzwoita i nic po drodze się nie wydarzy. To smacznego dla nas i widzimy się już z Kowar pewnie. Jesteśmy na miejscu, dziewczyny się rozgrzewają. Ja towarzysko, bo jadę półtorej godziny później. Pogoda fajna, trasa fajna, więc nic tylko jechać. Gosi ostatnio kupiliśmy koła, więc trzeba było coś dla mnie kupić i padło na nowe okulary Rudy Project Spinshield.
Poszły dziewczyny. Generalnie podobny wzór do Sutro S z Oakleya. Natomiast no troszkę inne, rzadziej spotykane. Fajna złota soczewka. Minusem na pewno jest nosek, a raczej jego brak, bo nie ma tak naprawdę żadnej regulacji i przy moim dość wąskim nosie o dziwo dotykają mi soczewki brwi, ale są całkiem spoko, bo są duże, to mi się podoba i fajnie chronią od wiatru. Więc dziewczyny tam kręcą. Jeszcze rekreacyjnie, ale co by się nie przemęczyć, nie mogę szaleć.
Ile ma ten podjazd? 18? Oj Boże, 13,
13,3 chyba? Coś koło tego. Coś jak ten, jak Jugowska. Mniej więcej. Podobna długość, podobne nachylenie. Kowary, bardzo fajna mieścinka, bo <laughs> cały czas jest pod górę. Więc fajnie, fajnie. Półtorej godziny od nas. Tutaj mamy w ogóle Jelenią Górę, Karpacz. Więc też fajna miejscówka do pojeżdżenia. Musimy się zebrać któregoś dnia. Aczkolwiek cały czas chodzi za nami elektrownia w Czechach. Tam z Gór Złotych. Może jeszcze uda się w tym sezonie zahaczyć, bo dziwne różne pomysły mamy. Jak dołączenie biegania i pływania do treningów, ale to już chyba na przyszły sezon.
5, 4, 3, 2, 1, start.
Wepnij się.
11.01 gotowa. 4, 3, 2, 1, start.
Jedziesz. Powodzenia.
Co to mamy za numer 14.03?
No, nerwy były, więc był problem z wpięciem, ale 10-15 sekund niecałe stracone, 10 sekund, więc zobaczymy.
10.63.
Największa rywalka Dominika Niemiec. No, Gosi spadł łańcuch, zestresowała się dziewczyna, ale bardzo fajnie, że Dominika jej pomogła. Muszę przyznać szczerze, że w niewielu dyscyplinach sportu są tak naprawdę życzliwi ludzie, konkurenci, jakby nie patrzeć. No, szczególnie tak jak mieliśmy doświadczenie z fitnessem, z kulturystyką. No nie będę mówił, że tam jest jakaś patologia, ale o taką pomoc może być czasem trudno. Dobra, zaczynam rozgrzewkę. Za 45 minut mam start, więc akurat 35 minut się rozgrzeję i pojadę, żebym ja się nie zestresował, więc do zobaczenia z trasy.
3, 2, 1, start.
O, w sumie dojechałem zgodnie z założeniami, bo chciałem się zmieścić w 35 minut, a wyszło według licznika 34,58. <laughs> Więc idealnie. Jadę Gosi szukać. Podobno zajęła drugie miejsce, więc no, kolejnym razem, kolejny raz, mega wynik. No, średnia z podjazdu 309 watów, więc moc powiedzmy, że się zgadzała. <laughs> Kilogramy już nie bardzo. Słyszałem, że masz drugie.
Czytają od szóstego i tak czytają, szóste nie ma,
Słyszałem, że...
Wymień mi rower!
piąte nie ma, czwarte nie ma.
Czemu?
Mówię, kurwa.
No ten łańcuch nie widziałeś?
A wiesz, czemu spadł?
No bo przekos zrobiłam.
Jak się daje na... tak jak... A nie, Piotrek, Paweł ma dobrze. <laughs> Nie, bo Gosia miała blady z tyłu największą, nie?
Nie, ja mam ten, ja jeżdżę na dużym na całym zakresie, nie?
Ale jak gdyby i ten Dominika nie pomogła, to bym...
No ja już chciałem skakać przez płot, ale patrzę, że ona poszła. To druga była,
Proszę?
Ja
słyszałem.
No druga, ale kurde,
pierdolę, to było kurwa straszne.
A ile?
złamałabym się, gdyby 40, gdyby nie to. No
No i tam 10
Kurde, nie wiem, czy
łańcuch.
sekund gdzieś ci odpadło.
dobrze czasy czytali, ale jakbym się sprężył, to chyba miałem szansę.
No, więcej trochę.
No.
40 czy 40.
Wiecie, jakie miałem waty?
A powiedz mi,
Ale już powiem, co ty? Bo na ósmym,
ja 1,5 kilometra ostatnie.
Średnio 335 watów.
na...
No, to ja 309.
Ładnie.
335 przy 72 kg.
A ja 76 dzisiaj, nie wiem.
I teraz pierwsza trójka w kategorii K20. Tutaj miejsce trzecie zajmuje Agata Fabian, rycerze Rolanda Maciejewski Cycling Team. Na miejscu drugim jest Małgorzata Łyczko, Elmar eska Team. A wygrywa dzisiaj Dominika Niemiec, Eroe Racing Club. Trzy najlepsze zawodniczki w kategorii K20. Na dzisiejszej czasówce z Kowar na Okraj. Klasyfikacja generalna, kolejna z edycji, które się wliczają do klasyfikacji generalnej na dystansie fan. Bo zazwyczaj, jak wszyscy wiecie i pamiętacie, ścigamy się na dwóch dystansach, na dystansie fan i pro. Dzisiaj dystans jeden, ale punkty do obu klasyfikacji zebrane. Zaczynamy więc od dystansu fan. Dominika Niemiec, dziś najlepsza w K20, przed Małgorzatą Łyczko i Agatą Fabian. W K30.
Udało się powrócić do Wrocławia do samego startu. No ja jestem nawet zadowolony. Byłem 15 na 40, byłem 30, 31 w Open na tam około 280 osób. Średnia moc podjazdu 309 watów. Trzeba zgubić 10 kg, będzie spoko. <laughs> No więc w sumie jestem zadowolony, chciałem być mniej więcej w połowie, byłem troszkę lepiej. Jest ok. Natomiast no wiadomo, kto tutaj jest gwiazdą.
Druga w swojej kategorii, siódma Open na tam 27 chyba dziewczyn, coś takiego.
28 albo 9 nawet.
8, 9 nawet. No trzymam trochę niższą moc niż założona, ale po prostu po połowie już mnie troszkę odcięło, więc no nie dałam rady <laughs> mocniej w drugiej połowie pojechać, ale i tak jestem zadowolona.
Super. Na pierwszym miejscu była Dominika Niemiec, która Gosi bardzo pomogła na starcie.
Tak, która mi bardzo pomogła na starcie.
Więc nie obrażamy się.
No nie, nie obrażamy się, bo spadł mi łańcuch, więc no naprawdę bardzo dziękuję za pomoc.
<laughs>
Było to bardzo miłe i fajne. Co do kół i ustawienia, no to na pewno na duży plus, na pewno mi to pomogło, czułam się dobrze na rowerze i na pewno te koła sprawiły, że byłam lżejsza i szybciej szłam do góry.
Tak, no pół kilo masy rotującej myślę, że na pewno dało się odczuć na tym podjeździe.
No trochę jestem zła, że nie udało się złamać tych 40 minut, no ale za rok.
Powyścigowo świętujemy na pizzy. Jesteśmy w Fancy Pizza. Byliśmy już tu kiedyś i jest naprawdę ok. Ja wziąłem placka, Gosia wzięła makaron, więc no, nie mieliśmy specjalnie ochoty jechać gdzieś tam do miasta coś wymyślać, bo już jest późna godzina, więc Gosia tutaj kieliszek świętuje, a ja piwo bezalkoholowe, bo nie zasłużyłem na alkohol. <laughs> Ale
Podium pije, a reszta patrzy.
tak, w domu coś na pewno nadrobimy. Następne w planach, co mamy, no to za 2 tygodnie wyścig w Miękini, płaski etap około 55 km. Ja jadę na pewno, Gosia jeszcze się zastanawia, więc no, może się uda ją namówić. To było na tyle dzisiaj. Dzięki za kolejny odcinek z nami. Mamy nadzieję, że się podobało.
Dziękuję za oglądnięcie i do następnego.
Na razie, cześć.